Tutaj my friends, ogrodnik. Hello? Chciałbyś być ogrodnikiem u biskupa?
Yeah.
Yes?
Yes.
Chciałem się wam przyznać do czegoś. Jak jeździłem od dziecka do dziadka na wakacje, to grałem w taką grę w karty, co się nazywała Dupa Biskupa.
Dupa Biskupa.
Ja nie wiedziałem, co to znaczy.
Dupa Biskupa.
Teraz przeczytałem w Onecie, co napisali i myślę, że od dzisiaj wszyscy jesteśmy dupami biskupami. Nie wiem, czy wiecie, ale biskup z Dąbrowy Górniczej dostanie analną, nie, przepraszam, nie analną emeryturę. 10 tysięcy złotych miesięcznie i do tego mieszkanie z opłacanym czynszem, prądem, gazem, wyżywienie dostanie służącą ogrodnika i towarzystwo męskiej prostytutki. Przepraszam, i towarzystwo męskiej prostytutki przyczyniło się do tej jego emerytury, że poszedł. Chciałbym wam powiedzieć, że to jest wszystko nieprawda, że biskup ma wszystko za darmo. Po pierwsze, na przykład wakacje nie są za darmo, musi za nie płacić z własnej kieszeni. I ja dzisiaj zabiorę was do archipelagu wysp Toalette. Tutaj się mieszczą wyspy, mieści się wyspa Boa Vista i tu sprawdzimy, czy biskupowi wystarcza na godne życie. Przywiozłem was na wyspę Boa Vista. Jest to jedna z najbiedniejszych wysp Zielonego Przylądka. Zobaczcie, jak sama stolica wygląda. Wczoraj tam byłem, no trochę jak krajobraz jak po wojnie. Ale tutaj jest bardzo przyjemnie, są fajne domki. Ja mieszkam akurat w tym domku, on jest niedrogi, ale są też fajne domki tam wyżej u góry. I taki domek wyżej u góry weźmiemy sobie pod lupę, bo on jest godny biskupa. Taki domek tutaj 2 tygodnie kosztuje 4880, więc widzicie, połowę już musi taki biskup wydać na dzień dobry. Czy tylko połowę? Single, jak wiecie, płacą więcej, więc dopłata do takiego domku, no to będzie ze 3000 złotych. Więc to oczywiste, że biskup musi tu przyjechać ze służącą i wtedy za dwójkę zapłaci tylko 10 tysięcy, nie? <laughs> Ale jak będzie miał pecha i nie daj Boże dostanie taki apartament z ogródkiem, no to wtedy musi zabrać ze sobą ogrodnika. No sam przecież tego nie będzie tu obrabiał. Więc ogrodnika już musi dopłacić ze swoich, bo dycha poszła na służącą i na jego podróż. Przy okazji, jak ktoś szuka pracy u emerytowanych biskupów, to jest taki portal, który się nazywa Biskupia Jesień Średniowiecza i tam są ogłoszenia, tylko warunek jeden.
No musi być silny mężczyzna, tak żeby w razie jakby biskup nabrał ochoty na barabara, to żeby się sam potrafił obronić, a nie potem po fakcie, żeby do TVN-u leciał na skargę. Ale w każdym razie dla ogrodników potencjalnych tu jest zawsze zestaw pierwszej pomocy. W takim zestawie są okulary i numer telefonu na pogotowie ratunkowe do Dąbrowy Górniczej. Natomiast służąca nie powinna być za stara, bo powinna dać radę z nim na plażę chodzić, z biskupem, bo może być sytuacja, kiedy na przykład takiemu biskupowi zachce się zmienić klapki, albo po prostu zachce mu się drinka. No to wtedy stara służąca by udaru dostała od tego słońca, a młoda nie dość, że mu drinka z lodem może zrobić, no to i klapki założy i pewnie te żylaki w oceanie z piasku może obmyć.
Bo służąca, ja wam powiem, jest bardzo potrzebna. Mój dziadek na przykład nie miał służącej, więc on, słuchajcie, po piasku chodził w takich dziurawych butach, palce.
Chodzi o to, żeby biskup na emeryturze nie miał obniżonego takiego standardu w stosunku do życia, w jakim stosunku wcześniej miał życie. Bo ja uważam, że te dycha to i tak jest, powiem wam, mało w stosunku do tego, co miał w stosunku wcześniej biskup. Żeby nie obniżać standardu, to co miesiąc uważam, taki biskup to powinien mieć jeszcze, nie wiem, czternastkę albo trzynastkę nawet. Ja słyszałem, że rekordzista biskup to miał kiedyś jedenastkę <laughs> i to chłopaków, ale to był kapelan tych trampkarzy, także jemu było łatwiej. Także wszyscy biskupi powinni mieć, uważam, takie same emerytury, z wyjątkiem biskupów, którzy w szpitalu pracowali. I taki biskup, który w szpitalu pracował, powinien mieć emeryturę pielęgniarki. Dlatego zwracam się teraz do wszystkich pielęgniarek, żebyście przekazały swoją emeryturę na biskupów, którzy pracowali w szpitalu. Mam nadzieję, że coś słyszeliście, bo ja słyszę tylko ten piękny świst fal, który wam przekazuję do kraju mojego kochanego.
Tell goodbye, goodbye.